Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Przychodzę do Was z dosyć mocno zaległym book haulem, bo mamy już maj, a ja ostatni book haul nagrywałam chyba w lutym. Na pewno był to book haul z grudnia i stycznia, czyli muszę nadrobić luty, marzec i kwiecień, 3 miesiące. Miałam dodawać filmiki co 2 miesiące book haule. Trochę mi się to <laughs> przeciągnęło, ale nie przedłużam. Mam Wam do pokazania 42 książki, mam je tutaj na łóżku w kilku kubkach. Nie są w ogóle posegregowane w żaden sposób chronologiczny, po prostu ściągałam je z regałów i kładłam jak leci. Także tak też będę Wam je tutaj pokazywać. I co? Zaczynamy. Na samej górze mam tutaj książkę, którą aktualnie czytam. Jest to Przez Ciebie Ariany Godoy. Jest to drugi tom, druga część Przez moje okno. Przez moje okno. Przez Twoje okno? Przez moje okno raczej. Mamy tutaj historię Artemisa i Klaudii, czyli kolejnego z braci Hidalgo. Nie wiem, jak się wymawia ich nazwisko, ale o tej książce gdzieś tam będę Wam później opowiadać. Też zresztą book haul nie jest od tego, żeby opowiadać o tych książkach. Następnie mam całkiem spory stosik książek z Biedronki, bo był ten kiermasz taki, że były książki po 9,99. Ja się trochę obkupiłam tam. Także tak, mam tutaj Uratować dziecko od Sary Edenzil. Ja bardzo lubię thrillery od tej autorki, więc jak gdzieś jakiś spotykam, to kupuję. Mam za sobą na razie chyba 2 albo już nawet 3 i bardzo mi się wszystkie podobały, także mam kolejny. Następnie mam Żercę <laughs> od Katarzyny Bereniki Miszczuk i tutaj jest taka historia, że moja mama czytała właśnie Żercę w tamtym roku, jak byliśmy na wakacjach nad morzem i zostawiła tę książkę nad tym morzem. Nie wiadomo, jak to się stało, że nie zauważyliśmy jej po prostu i została w naszym domku. No i ja stwierdziłam, że no jak gdzieś ją kiedyś trafię za jakieś dobre pieniądze, to <laughs> kupię. No i trafiła się w Biedronce za 9,99. Także mam już teraz znowu kompletną serię, a raczej nie kompletną, bo brakuje mi jeszcze Mszczuja, ale to kiedyś na pewno kupię. Dalej mam Łańcuch, też jakiś thriller, o nim słyszałam od Zuzy, od Zaksiążkowanych, ale tak to nic więcej o nim nie wiem. Myślę, że kiedyś sobie na pewno przeczytam, przesłucham w audiobooku raczej, także tak, taki thriller. Następnie mam całą serię, to seria, nie wiem jak ona się nazywa, Podwójne życie Wiktorii King, Cynamon, Sekrety i ja, ale chyba pierwszy tom to Cynamon, Chłopaki i ja. Ale tak, seria to Podwójne życie Wiktorii King. Ja czasami sobie lubię przeczytać taką luźniejszą serię właśnie dla dzieci, dla młodzieży, więc mam tutaj już wszystkie 3 tomy i jestem bardzo ciekawa. Zobaczymy, mam nadzieję, że mi się spodoba. To też jest bardzo ładnie wydane, bo jest taka plastikowa jakby obwoluta, na której też są właśnie różne rysunki, napisy i właśnie to jest o jakiejś dziewczynie, która przeskakuje do równoległego świata.
Tak. I w środku też jest, o Boże, nie mogę założyć. W środku też jest bardzo ładnie wydana, ma dużą czcionkę, także myślę, że kiedyś sobie zrobię jakiś maraton mini z całą tą serią. Następnie mam Skrzydła Ognia, Zaginiona Sukcesorka, jest to tom drugi tej serii, ale słyszałam, że będzie ona wznawiana, bo właśnie też Zuza czytała i przez to się zrobił taki hype na te książki, mam wrażenie. No ja znalazłam drugi akurat tom, więc stwierdziłam, że wezmę. Mam tutaj dalej Bezgwiezdne Morze od Erin Morgenstern. Ja ostatnio nie czytałam jakoś dużo fantastyki, ale może kiedyś wróci mi ochota. A ta książka jest, no, jest to grubasek i naprawdę w dobrym stanie, więc stwierdziłam, że nawet jak kiedyś będę miała kiedyś sprzedać, to i tak wezmę. I ostatnia tutaj w twardej oprawie nawet, Naznaczeni śmiercią od Weroniki Roth. To jest autorka, która napisała Niezgodną. Ja Niezgodną czytałam już z jakieś 7 lat może temu, tak mi się wydaje. 7, 8 i stwierdziłam, że to też może kiedyś wezmę, zobaczymy. Kiedyś przeczytam. Ma bardzo dużą czcionkę, tak teraz zwróciłam na to uwagę. No i też jest bardzo ładnie wydana. I ostatnia książka już z Biedronki właśnie to Efekt Pandy od Marty Kisiel. Ja tę książkę już czytałam i kupiłam ją dlatego, że byłam święcie przekonana, że mam pierwszy tom u siebie na półce. Po czym wróciłam do domu i chciałam odłożyć tę książkę koło właśnie pierwszego tomu, czyli dywanu z wkładką. I ja po prostu nawet widziałam miejsce na regale, w którym leży ta książka, ale okazało się, że <laughs> nie ma jej. I gdzieś mi się to, nie wiem, przyśniło chyba, że ja tę książkę mam. I zamówiłam ją na Vinted chyba za 6 czy 7 zł i niestety jak odpakowywałam paczkę, to tutaj nożyczkami zadarłam. Ale to nic, mam już całą serię, czekam na kolejne tomy, bo bardzo lubię właśnie te historie. Są to komedie kryminalne, bardzo przyjemnie mi się ich słuchało w audiobooku, także polecam. Może kiedyś moja mama sobie po nie sięgnie. I przechodzimy sobie do kolejnej kupki. Tutaj już jest totalny miszmasz. Z samej góry mam Perswazję od Jane Austen z tej serii Angielskiego Ogrodu w tym ładnym wydaniu w twardej oprawie z obwolutą. Ja chciałam kiedyś zebrać wszystkie książki w tym wydaniu, ale były one horrendalnie drogie i kupowałam sobie to zwykłe wydanie takie Angielskiego Ogrodu w twardej oprawie, mam też kilka w miękkiej, ale że tutaj mi się trafiła chyba za 12 zł na Vinted, to stwierdziłam, że wezmę. No te książki są tak piękne, że może musiałam ją po prostu mieć.
Dalej mam też zamówienie z Empika akurat. Sporo tych zamówień z tego Empiku się tutaj gdzieś będzie przewijać, bo jak mnie kiedyś coś najdzie w nocy, to wchodzę i zamawiam, <laughs> nawet za dużo o tym nie myślę. Tutaj jednak był konkretniejszy powód, a mianowicie książka Łukasza, Krew nas połączy. Jeszcze jej nie czytałam, ale bardzo chcę. To też mi się wydaje, że będzie się... O, to nawet zaczęłam już, bo sobie znaczniki dobrałam do niej. No ale jeszcze nie zaczęłam, teraz czekam już z niecierpliwością na wakacje i będę na pewno wszystko <laughs> nadrabiać. A żeby mieć darmową wysyłkę, dobrałam sobie O jeden urok za daleko. Ja pierwszy tom tej serii, czyli Do zakochania jeden urok, czytałam w tamtym roku i mi się podobało. Lubię bardzo takie właśnie książki z wiedźmami, gdzie mamy jakby normalne nasze życie i wiedźmy. Bardzo lubię właśnie takie motywy, także tutaj sobie też kupiłam i to jest jakieś połączenie z tamtym. To jest chyba o kuzynce tamtej głównej bohaterki. No zobaczymy. Dalej mam dwa tomy Dreadful, trzeci i czwarty. Trzeci przeczytałam, za czwarty będę się niedługo brała. O trzecim mówiłam w którymś vlogu ostatnim. Będę też na pewno czytać, bo chciałabym pokończyć serię, które mam zaczęte. A bardzo lubię tę serię ogólnie, bo nie czuć, że to jest książka z Wattpada. Nie mamy tutaj takiego typowego romansu, tylko bardziej skupiamy się na więziach przyjacielskich. Jest też dużo akcji, także super. Jeżeli szukacie czegoś takiego, to też polecam. Następnie piękne wydanie Księżyca w Nowiu. Ja jestem wielką fanką, od tego zaczęła się moja miłość do czytania, od Zmierzchu właśnie, więc jak zobaczyłam te piękne wydania, to stwierdziłam, że muszę je mieć i dostałam od wydawnictwa do recenzji, za co bardzo, bardzo dziękuję. I właśnie też to mnie zmotywowało w końcu do rereadu Zmierzchu. I no, przeczytałam już i pierwszy, i drugi tom. No i co? No i mam sentyment do tej serii po prostu i czekam na kolejne wznowienia. Dalej mam dwie książki od wydawnictwa Czwarta Strona. Mam tu Zacznij żyć Chloe Brown i Zrozum to Dani Brown. Tutaj jestem w trakcie, ale mam bardzo duży problem z tą książką, nie mogę się totalnie wgryźć. Może teraz jakoś przysiądę, ale no męczę się z tym niemiłosiernie, jest to dla mnie strasznie rozwleczone. Ta pierwsza połowa, bo jestem na 175 stronie, no jeszcze nawet nie w połowie, strasznie się to mi jakoś ciągnie. Może teraz coś się w końcu zacznie dziać, zobaczymy, mam nadzieję. A tutaj mamy drugi tom o siostrze właśnie Chloe z tej książki i chciałabym przeczytać, bo wydaje mi się, że historia Dani może mi się bardziej spodobać.
Dalej mam Lato złamanych zasad. Tę książkę kupiłam, bo Zuza, książkomanka, wybrała mi ją do tego challenge'u 12 książek wybranych przez 12 znajomych, więc musiałam kupić. I też będę czytała. Ogólnie bardzo słabo idzie mi to wyzwanie, ale mam nadzieję, że trochę nadgonię. Następnie mam książkę W rytmie uczuć od Oliwii Panek. Ja już ją czytałam. Opinię o niej możecie czytać na moim Instagramie. Podobała mi się, jednak widać, że to jest debiut. Miałam kilka uwag, ale o tym właśnie piszę w tym poście. I mam tutaj również piąty tom Heartstopper, którego cały czas nie przeczytałam. Nie wiem, ile on już u mnie leży, z 2 <laughs> miesiące na pewno. Ale chciałabym sobie zrobić jakiś właśnie też może maraton mały z Heartstopperem i przeczytać wszystkie tomy od nowa, bo chciałabym tak, wiecie, na świeżo sobie po kolei wszystko poprzypominać. Dobra, szybko mi to dzisiaj idzie. Przechodzimy do następnej kupki i sobie przesunę te książki trochę bliżej. Okej. Dalej od mamy dostałam Przygody Sherlocka Holmesa. Ja nigdy nie czytałam Sherlocka Holmesa, także jestem bardzo ciekawa. Ona była nawet tutaj za 20 zł w Biedronce, <laughs> takie ładne wydanie. No i zobaczymy. Nie wiem w ogóle, czy to jest jakaś seria, czy są jakieś dalsze tomy w tym wydaniu, czy o co chodzi. Nie wiem, tutaj są opowiadania, tak? Tak, jest parę opowiadań, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się spodoba, bo Agatę Christie bardzo lubię, a mam wrażenie, że to może być w podobnym klimacie. Dalej mam książkę Więcej niż pocałunek od takiej autorki Helen Hoang. Moja mama kupiła drugi tom tej serii, a ja bardzo lubię czytać książki tak, jak zostały wydawane, nawet jeżeli nie jest jakieś duże połączenie między poprzednimi tomami, bo też mi się tutaj wydaje, że właśnie drugi tom jest o jakiejś przyjaciółce czy coś takiego, a ja o tych książkach słyszałam dosyć dobre opinie, widziałam je na TikToku nawet, także mam nadzieję, że mi się spodobają. Następnie mam książkę Złodziej mojego serca od wydawnictwa Luna. Jeszcze jej nie czytałam, jest to dosyć grubasek i trochę się przeraziłam, jak on do mnie przyszedł. No, także będę czytać i mam nadzieję, że również mi się spodoba. Cały czas się powtarzam, ale no, co innego <laughs> mogę powiedzieć. Dalej mam książkę, którą kupiłam sobie w Zakopanem, jak byłam właśnie w ferie. I ja stwierdziłam, że będę sobie wchodzić do takich małych, lokalnych księgarni, nie do jakichś sieciówek, tylko właśnie jak gdzieś będzie na rynku, czy coś taka mała księgarenka, to będę wchodzić i kupować tam sobie jedną książkę i na przykład zakładkę, żeby mieć pamiątkę. No i właśnie teraz padło na George i tajny klucz do wszechświata, też bardzo ładnie wydana książka. Gdzieś już kiedyś o niej myślałam, żeby ją przeczytać. Chyba Magda Getbooki o nich kiedyś mówiła, o tej serii. Także tak, mam u siebie.
Dalej mam książkę Zodiakara i ją też kupiłam dlatego, że byłam akurat w Empiku na zakupach stacjonarnych, bo potrzebowałam bardzo jedną książkę. No i na drugą było chyba 60% taniej czy coś takiego i no jakby nie opłaca się nie kupić drugiej, <laughs> więc wzięłam sobie właśnie Zodiakarę. Wonderful Chapter bardzo ją polecała, także też jestem ciekawa. A tę książkę kupiłam dlatego, że pojechałam specjalnie po gry z serii Twisted, bo pierwszy tom przeczytałam w jeden dzień i na wieczór, jak skończyłam pierwszy tom, to stwierdziłam, że nie, jadę do Empika i kupuję od razu drugi, bo ja od razu muszę go zacząć. No i tak się też stało, więc kupiłam gry, a później kolejne tomy już sobie zamówiłam do domu i mam właśnie Nienawiść i Kłamstwa. Nienawiść już przeczytałam, Kłamstwa jeszcze przede mną, też jest to ostatni tom serii i też chciałabym tę serię w końcu skończyć, ale no to jest ostatni tom, a mi ta seria bardzo się podobała i no i też tak nie chcę się zabierać, żeby tego aż tak szybko nie kończyć, <laughs> wiecie, o co mi chodzi. Dalej, co ja tutaj mam? Argyle, Elly Conway. O tej książce opowiadałam we vlogu, także jeżeli jesteście ciekawi dłuższej opinii, to tam zapraszam. Bardzo mi się podobał taki kryminał, thriller szpiegowski. Była to moja pierwsza książka z takiego gatunku i podobała mi się. Następnie mam dwie książki od Taylor Jenkins Reid. Mam tutaj Jedyne prawdziwe miłości, o niej też już gdzieś opowiadałam we vlogu, mi się wydaje. Najmniej mi się podobała z książek Taylor Jenkins Reid, które do tej pory czytałam. Jeszcze parę przede mną, także mam nadzieję, że pozostałe mnie nie zawiodą, bo na tej troszeczkę tak się wiecie. A drugą jest After I Do, książka po angielsku, bo stwierdziłam, że mam ochotę na coś po angielsku. Ja zawsze te książki kupuję, a później ich nie czytam, ale tutaj zmotywowała mnie Ola, Sun Moon Books Alex, właśnie, bo ona czytała Jedyne prawdziwe miłości po angielsku, a że ja te już czytałam po polsku, to stwierdziłam, że sobie kupię coś kolejnego. I no, zobaczymy, czy sobie poradzę z językiem. Dalej mam książkę, o której też opowiadałam w przedostatnim vlogu i też jest post na Instagramie, jest to Pod drzewem sykomory. Bardzo smutna książka, płakałam na niej. A jeżeli chcecie usłyszeć więcej, to zapraszam do vloga. Most of All You, Dotyk miłości, też książka, która mi się bardzo podobała. W ogóle uwielbiam patrzeć na takie znaczniki. Jest to książka od tej samej autorki co Archer's Voice, która też mi się bardzo podobała i tutaj wyjdą chyba jeszcze dwa tomy, albo jeden. Na pewno wyjdzie More Than Words, taka fioletowa i też na pewno będę chciała czytać, bo bardzo się polubiłam z piórem tej autorki. Nie wiem, dlaczego wcześniej od niej nic nie czytałam. Dalej już w sumie zostało 6 ostatnich książek. Mam tutaj Tej nie miałam pokazywać, bo ją kupiłam w maju, <laughs> ale czytam ją aktualnie, a właściwie już kończę słuchać jej w audiobooku. Zostało mi, nie wiem, jakieś z pół godziny do końca. Miałam pod ręką, więc nie wiem, w sumie tak nie pomyślałam, że ją kupiłam w maju, ale bardzo mi się podoba. Kupiłam ją tak w sumie z głupoty, bo była za jakieś, nie wiem, 13 zł chyba, czy 11 na Empiku na stronie, bo były jakieś promocje i zgarnęłam ją do koszyka. I naprawdę mi się podoba. Jestem jeszcze ciekawa tylko, jak to się wszystko zakończy, jakie będzie takie, wiecie, podsumowanie wszystkiego, co tutaj się działo. Także tak, jestem bardzo ciekawa. I książki, o których mówiłam w ostatnim vlogu, post na Instagramie dopiero z nimi będzie. Zresztą nie wiem, kiedy ten book haul wleci na kanał. Mam tutaj Stowarzyszenie Srok, czyli One for Sorrow i Two for Joy. Dylogia, thrillery młodzieżowe. Bardzo mi się ta seria podobała. Ja pierwszy tom czytałam już parę lat temu i miło go wspominałam i w końcu doczekałam się kontynuacji i wiem już, jak to się wszystko potoczyło, jak historia naszych głównych bohaterek się zakończyła i naprawdę zakończenie naprawdę, naprawdę mi się podobało, aż siedziałam z otwartą buzią i nie wiedziałam, co tutaj się <laughs> wydarzyło. Spotkasz mnie nad jeziorem też już przeczytałam i też mi się bardzo podobała, nie spodziewałam się. Jest to autorka książki Każde kolejne lato, coś takiego. Ja tamtej jeszcze nie czytałam, ale teraz wiem, że muszę, bo ta mi się naprawdę bardzo podobała. Czułam tutaj chemię między bohaterami, ale też jeszcze muszę zebrać myśli i coś o niej napiszę. I dwie ostatnie książki, których jeszcze nie czytałam, ale też już nie mogę się doczekać. Piękne wznowienie Mary Dyer, chyba tak się wymawia to nazwisko, od Storylight, nowego imprintu od wydawnictwa Insignis, no i te brzegi barwione. Piękne. Ja jestem zakochana w tych książkach. Mam nadzieję, że środek spodoba mi się tak samo jak okładki. I tak, mam wrażenie, że bardzo szybko przeleciałam przez te książki, ale mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ten film. Dajcie mi znać, czy coś czytaliście, czy coś polecacie z tego, co Wam pokazałam i dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!